Rozwiała się mgła i już wszystko będzie dobrze, bo znalazłem to niespodziewane uczucie gorące. Uzależniam się od ciebie coraz mocniej. Kocham nieprzytomnie, namiętnie, najprościej. Strumień uczuć, który bije dziś z naszego wnętrza. Czuję się jak w burze, z piorunami szczęścia. Jakbym się najadł ekstaz w swoim życiu najbardziej i przeglądał razem z tobą w magicznym zwierciadle. Tym miłosnym aktem wytyczymy nową przestrzeń. Szalone noce, połączenie westchnień, wspólnie otwarte, tajemne przejścia. Wiem, że twoje miejsce jest w moich objęciach. Czy ciepło, czy zimno, komedia, czy horror. Na taką odległość, by móc ciebie dotknąć, chcę pozostać zawsze i nie mam już obaw. Oddaję swe serce, więc chodź, zostań, zobacz.